Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem Wisła Kraków Polonia Bytom. Jest ze mną trener Białej Gwiazdy, pan Mariusz Jop. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, z graczy nieobecnych, zawodników nieobecnych, Marko Božić, reszta no to bez zmian. Zapraszam do zadawania pytań. Bartosz Karcz.
Dzień dobry, panie trenerze. Często na tych konferencjach prasowych mówimy sobie, że liczy się ten najbliższy mecz i, i że nie wybiegamy jakby nieco dalej. Natomiast ten tydzień będzie wyjątkowo specyficzny, bo będziecie grać co trzy dni i to wszystko z drużynami czołówki. Czy w związku z tym tym razem jest troszkę inaczej? Traktujecie to bardziej blokowo i plan jakby zakłada przygotowanie się nie tylko do meczu z Polonią Bytom, ale tak naprawdę do tych trzech konfrontacji?
Na pewno jeżeli chodzi o sam proces treningowy, musimy to ujmować całościowo, bo dwa dni przerwy między meczami to nie jest dużo. Natomiast zawsze najważniejszy jest ten pierwszy mecz, najbliższy i my się w stu procentach przygotowujemy, koncentrujemy na tym. Oczywiście w zależności później od sytuacji boiskowej, od, od rezultatu, gdzieś z tyłu głowy oczywiście jest to, że ten kolejny mecz z Wieczystą jest, jest blisko. Natomiast pierwsze zawsze jest najbliższe spotkanie i, i gra o pełną pulę.
Dopytam jeszcze w kwestii rotacji, bo do tej pory te rotacje w, przynajmniej w tym wyjściowym składzie były niewielkie, często wymuszały je bądź kontuzje, bądź jakieś przypadki losowe. Czy teraz to się troszkę może zmienić?
Jeżeli chodzi o najbliższy mecz, to, to raczej nie, bo nie są tam niezbędne rotacje, bo w meczu pucharowym zagrali piłkarze, którzy zazwyczaj nie grali od początku, więc tutaj no, większość miała taki zbliżony mikrocykl do tego, który, który mamy zazwyczaj, czyli sześcio-siedmiodniowy.
Polonia Bytom, Beniaminek, ale taki, który prezentuje się bardzo dobrze też pod takim, wydaje mi się, piłkarskim względem, to zespół poukładany. Jak z pana perspektywy odbierać Polonię? Gdzie są najmocniejsze strony tego zespołu, a gdzie można ich ugryźć?
Znaczy na pewno Polonia to, to bardzo dobra organizacja gry, wysoka intensywność i to też jest zespół, który potrafi w wysokim pressingu funkcjonować, w średnim i, i w obronie niskiej też potrafi się długo bronić w strukturze pięć cztery jeden i czekać na rywala, czekać na stałe fragmenty gry, więc myślę, że takie najważniejsze, co można o nich powiedzieć, to dobra organizacja gry i też bardzo dobra faza przejściowa, szczególnie z obrony do ataku. W sytuacji, kiedy są trochę niżej, potrafią szybko skontratak-, kontratakować i na pewno jest to groźny zespół, zespół, który jest ostatnio w wysokiej dyspozycji. W pięciu ostatnich meczach wydaje się cztery zwycięstwa, jeden remis, z tego co pamiętam. Ostatnio bardzo wysoki wynik z Miedzią Legnica, więc rywal, którego szanujemy, natomiast my znamy swoje mocne strony, gramy u siebie i gramy o trzy, trzy punkty, jesteśmy do tego gotowi.
Sporo mówiło się ostatnio o obsadzie bramki. W Bytomiu Odrzańskim w pucharowym meczu zagrał Patryk Letkiewicz. Zapytam wprost, czy, czy również w meczu z Polonią Bytom jego właśnie zobaczymy między słupkami po tych, no co tu dużo mówić, słabszych momentach Kamila Brody w ostatnim czasie?
No, bramkarze jeszcze nie znają decyzji, kto będzie bronił, więc nie chciałbym tego mówić na konferencji prasowej.
Przed meczami rzadko o tym rozmawiamy, ale tym razem zapytam. Sędzia Sylwestrzak będzie prowadził to spotkanie. Ta decyzja o obsadzeniu go w tej roli no, wywołała pewnego rodzaju dyskusję w internecie. Trudno się dziwić, to nie jest sędzia, który się dobrze kojarzy kibicom Wisły, bo jeśli prześledzić jego spotkania, które prowadził Wisły, to po pierwsze nigdy, tych, nigdy nie wygrała, kiedy on prowadził, a poza chyba meczem tym ostatnim ze Stalą Rzeszów, kiedy prowadził ten mecz, no powiedzmy solidnie, bez, bez jakichś większych wpadek, wszystkie pozostałe wiązały się z ogromnymi kontrowersjami rozpatrywanymi na niekorzyść Wisły. Czy to jest również tematem w waszej szatni, w sztabie? A jeśli tak, czy uczulacie zawodników no, na pewne zachowania, żeby, że, że, że mogą się dziać różne rzeczy?
No, ja myślę, że wszystkie statystyki są po to, żeby też je łamać i to, co było kiedyś, w tym momencie nie ma dla mnie osobiście większego znaczenia. E, oczywiście zwrócimy uwagę na to, e, żeby piłkarze przede wszystkim skupiali się na, na swoich zadaniach, bo wiemy, że takie wybijanie się z rytmu i wchodzenie w rolę sędziego, czy zajmowanie się rzeczami, na które nie mamy wpływu, no nie jest korzystne dla, dla drużyny jako takiej, więc na pewno fokus na swoich zadaniach to jest coś, co, co będziemy chcieli zrobić. Bez względu na to, jak pan sędzia będzie sędziował, natomiast przed meczem może nie zakładajmy, że to będzie coś negatywnego. Każdy jest człowiekiem, popełnia błędy. Ja liczę na to, że pan sędzia będzie prowadził te zawody bardzo dobrze.
Zacząłem od ogółu i na koniec też do niego przejdę. Ostatnie mecze, jakie graliście w lidze, nie mówię tutaj o tym pucharowym, no to trochę się różniło od tych z początku sezonu. Na początku sezonu graliście zespołami, które nie ustawiały się w bardzo głębokiej defensywie, raczej chciały z wami iść na wymianę. No nie kończyło się dla nich to dobrze, pamiętamy te wysokie wyniki. Trudniej było z Miedzią, trudniej było z Odrą i, i trudniej było w Łęcznej pod tym względem, bo te zespoły nie chciały już na taką wymianę pójść. No to zapytam teraz o tych trzech najbliższych przeciwników. Czy, czy tutaj pan się spodziewa, że skoro są to zespoły z czołówki, no to jednak będą chciały troszeczkę bardziej poboksować się z Wisłą, czy raczej pójdą śladem wymienionych przeze mnie Miedzi, Odry czy Górnika Łęczna?
No to zawsze jest wybór trenera drużyny gości. Zobaczymy, czy, czy Polonia będzie miała na tyle odwagi, żeby zagrać otwarcie, czy będzie chciała od razu stanąć nisko. Ja myślę, że będą różne fazy, że będą stali nisko, będą próbowali też co jakiś czas wyskakiwać w wysokiej obronie, czy ze średniej wypychać nas żebyśmy mieli trochę więcej problemów z budowaniem tego ataku. Natomiast to jest kwestia decyzji trenera, kwestia jakiejś filozofii, odwagi. No zobaczymy, jak będzie w najbliższym meczu, bo na razie nie chciałbym mówić o kolejnych.
Piotr Kostogryz.
Panie trenerze, na pierwszej konferencji prasowej przed startem sezonu zapytano pana o poziom pierwszej ligi w tych wtedy startujących rozgrywkach. I wymieniono wtedy w związku z obecnością Śląska i Wieczystej, że to mogą być tacy główni rywale nasi, powiedzmy, do gry. A pan wtedy wskazał jako ten solidny zespół pierwszoligowy właśnie Polonię Bytom. I dla kibiców pewnie wtedy może to był nieoczywisty z pana strony wybór. O co pana zdaniem będzie grała Polonia w tym sezonie? Na co ich stać? Czy to może być taki czarny koń rozgrywek?
No, patrząc na to, jakie osiągają wyniki, to myślę, że na takie miano ten zespół już zasłużył. Oczywiście liga jest jeszcze długa, natomiast e, grają bardzo solidnie, są wymagającym rywalem dla każdego i myślę, że tu się nie pomyliłem dużo, mówiąc o tym, że, że jest to zespół, który na pewno będzie zamieszany w, w walce o te czołowe miejsca.
Ja chciałem jeszcze zapytać o Marko Bozicia, bo no wiemy, że on jest kontuzjowany, natomiast jak przebiega jego proces dochodzenia do, do zdrowia, jaka jest jego sytuacja w tym momencie?
No chyba osiemnaście albo dziewiętnaście dni jest od urazu, więc przy urazach mięśniowych no, ten czas jest wymagany nieco dłuższy do, do pełnej rehabilitacji, natomiast na razie wszystko przebiega zgodnie z procedurami, zgodnie z planem, więc myślę, że niedługo powinniśmy go zobaczyć na boisku.
To ja dopytam, niedługo, to znaczy jeszcze w tym cyklu <laughs> trójmeczu, czy raczej nastawić się na to, że będzie do dyspozycji po przerwie na reprezentacji?
Bartosz Karcz.
No, pamiętajmy jeszcze o tym, że po pierwsze to trzeba zaleczyć uraz, a po drugie no, wrócić do pełni treningu z zespołem, więc to, to na pewno troszkę potrwa. No myślę, że możemy zakładać, że po przerwie na, na reprezentację będzie do, do pełnej dyspozycji.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Nie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro.
Dziękuję bardzo.